E, ja lubię... Ja lubię wodka i seks w żopa. I, i mój...
Moja nie mówić ten język.
Ja też nie mówić. Ja potrafię mówić trochę po niemiecku. O, dobra. Ciśniemy.
A ja całkiem nieźle po angielsku.
I co to... O, yy. O fuck. Nie wiem, ale całkiem, całkiem, całkiem nie rozumiem w ogóle mechaniki tego, tego e, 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 rogu, którym tam się trąbię. Możesz mi wytłumaczyć, jak to działa? Yy. Jezus Maria, co ja tu się...
Sorry, bo musiałem wyłączyć czat głosowy w grze.
No ale, no ale kurczę, stary, no, no to wiesz, ja tutaj pro...
Róg działa tak, że trąbisz i dostajesz pasywne buffy, które dopóki działają.
Okej. O Jezus Maria, wszystkich normalnie to niszczę. Jestem, jestem mistrz, jestem mistrzem T F A dwa. Dopóki ten, dopóki Milord Orzemek... Kurczę, mieliśmy się z Milordem Orzemkiem zgadać, nie?
Ha! Leży! Heavy'ego zabiłem. Zaraz zabiję medyka? Nie, nie zabiję.
O. Nie, to ja, to ja kogoś zabiję zaraz. O, u.
Powiem tak, wygrywamy na tę chwilę, patrząc na wskaźniki.
Na razie, no to dobrze, to dobrze, to dobrze.
Bo czerwony wagonik jest dalej, to znaczy, że wygrywamy, ale chyba trafiliśmy na trzeci etap mapy, znaczy się ostatni. Fuck!
O, fuck.
Mamy pecha.
Co tu się dzieje? Normalnie podbijam wszystkich, jak idzie. Uuu.
Wiesz co? Mam głupiego pomysła.
Tak, słucham.
Dla beki zagrać demo rycerzem.
Demo, a, a kto jest demorycerz?
Wersja Demoknighta z tą różnicą, że zamiast y, granatników i butelki masz miecz, tarczę i buty.
No! Miecz, tarcze i buty. Ty, wygraliśmy już wy, typy.
Tak.
Eee, I to jest wszystko, tak szybko kończą się rundy tutaj.
Nie, bo akurat trafiliśmy na koniec.
Aha, lol, dobra, no to... Nie no, dobra, w takim razie... W takim razie ten... Ee, postarajmy się jakoś to wszystko wykombinować. Dobra, ty jesteś przez cały czas czerwony.
Czekaj, chwila, moment. Tak, jestem czerwony, jestem y, żołnierzem, jestem obok ciebie.
Eee, o, cześć, masz zajebisty ten kapelusz. Czekaj.
High five, dude!
High five, bitch. Bah! Dobra, no to w takim razie idziemy pchać naszą rakietę, nie? Dawno już nie pchałem, także byłoby dobrze trochę popchać. Dawno już nie grałem Soltkiem, powiem ci szczerze. To niedobrze.
To teraz patrz, patrz na mnie i ucz się.
Dobra, gdzie jesteś?
Yy, tuż obok ciebie. Żebym tu?
Aha, no. No mów, no mów, co chcesz zrobić. O, ale z ciebie kozak! Patrz na to.
Choć i tak nie jestem jakimś mistrzem rocket jumpów, bo generalnie powinno się trochę inaczej.
No właśnie. No ja w ogóle nie potrafię robić rocket jumpów, także...
O, teraz to w ogóle mi nie wyszedło.
Eee... Gdzie mam się w ogóle ustawić? Dobra, tutaj się ustawię.
Przy wagoniku, żebym tutaj.
A, to za późno już trochę, bo ja jestem poza...
Szukaj torów. Tory to zawsze jest wskaźnik wagonika.
O fuck! O kurde! No nie, ktoś mnie blokuje! Ktoś mnie blokuje tutaj.
Brawo. Tak sobie zrobiłem rocket jumpa, że mnie zabili.
O fuck.
Dobra, zmieniam klasę.
O fuck. Fuck, o, ach kurde, no nie dało rady w ogóle. Za dużo ich było. Nie.
E, myślałem, że jakoś mi się uda to coś, coś tam zrobić, ale no kurczę, rzucili się na nas i jeszcze na dodatek najgorsze jest to, że jeden z nich miał ten, nieśmiertelność. A czy niewrażliwość, wiesz o co chodzi? No wiesz o co chodzi.
No na to chodzi, no wiem o co chodzi, tak Uber Charge.
Bo jesteś teraz ry-, aha, teraz jesteś rycerzem, rozumiem. I może wytłumacz, czy nie ma, jest to wszystko na zasadzie, że jakieś przyspieszenia, bieganie jak największe i tak dalej.
Demoknightem.
Dobra, dlaczego nie mogę, dlaczego nie mogę kurczę te, tego używać? Ej, co to jest w ogóle?
Bo musisz najpierw naładować.
Aha, no, naładować, tak? Jezus Maria, jakoś mi to średnio, szczerze powiedziawszy, podoba, nie? O, fuck.
Dobra, zabili mnie, ale nieźle się sprawdza ten y, setup.
Do, dobra. Legendary, co to jest? Okej. Nie, wiesz co, powiem ci szczerze, że nie podoba mi się ten, ten, ten cały róg, no.
O.
Jest do dupy, ja bym powiedział nawet.
Nie, o nie, o nie.
Szkoda, że mi go poleciłeś.
Największa zmora tej gry, autobalans.
Serio? O, ładnie.
Zgadnij się efektu.
No. Jesteś w, dru- w drugiej drużynie?
Dokładnie.
O cholera. Ej, no kurwa, ej, do dupy jest ten kurwa, e, ten, ten róg. Przecież w takim razie nie mam teraz żadnej możliwości walki na, na, ten, na, da, na daleki zasięg, nie? A czy na bliski zasięg. E, a Pyroman każdego, każdą moją bazu, ten, bazuczkę odbija, nie? No to jest do bani.
Jak, jak ogarnięty, to na pewno.
No jest ogarnięty, o to chodzi. Dlatego kurczę średnio mi się podoba ten kurczę cały róg obfitości.
To wywal go przy najbliższej okazji. Pod M możesz zmieniać.
No trzeba będzie. Nie wiem, jak dałem się na to. No. No daj, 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 daj.
Halo?
Cześć. Okej. E, giniesz? No kurde, ja zginąłem, nie?
Nie ginę.
Zajebiście. Ej, no kurwa, przecież to jest takie gówno. Dobra, czekaj, pod E, tak?
Jak ja uwielbiam w realu katanki.
Ej, pod czym to było? E? Czy pod, pod przecinkiem?
M. M.
E, M, M.
M jak Mariusz.
Edit loadout. Eee, nie, ja to wy, wypieprzam, że to jest jakieś gówno totalne.
Nie, mówię, że nie warto.
No mówię, że warto.
Hacia!
A ja, no dobra, już się...
Double kill.
Moi drodzy widzowie, nigdy nie słuchajcie Logana, bo to noob i nie ma zielonego pojęcia, co mówi. Nara, do widzenia.
Ja? To sam wybrałeś te główinko.
Tak?
Ja mówiłem na swoim nagraniu poradnikowym, że lepiej strzelbę mieć.
Ja? No przecież powiedziałem przed chwilą, że, mi, że lepiej mieć to zaopatrzenie.
Zazwyczaj.
No masz na, nagrane, człowieku, no.
Nope. Mówię brać strzelbę lub rezerwistę.
A, fuck, kurwa, no.
Pomogłem cię zabić.
No.
Nie no, ten loadout Demorycerza jest fajny. Katana, tarcza i buty.
No ale kurde, mu powiedziałeś mi, że lepiej jest rzut zaopatrzenia, trzeba coś ten użyć, nie? Więcej ciebie nie posłucham, sorry.
Nie, nie mówiłem tak.
Powiedziałeś tak, powiedziałeś jest na nagraniu, będzie wszystko.
Nie mówiłem. To ty coś mówiłeś o zrzucie zaopatrzenia.
No mówiłem ci, że jest rzut zaopatrzenia, ja chciałem mieć, mieć shotguna, bo, bo uważam, że jakieś bronie, które nie strzelają, są po prostu do dupy. Ja nie chcę buffów, ja chcę po prostu napierdalać. Okej, to jest nasz, to jest nasz. E.
Hajo.
Nara. Fuck! O kurde, serio?
Dzień dobry. Do widzenia.
No, ja, ja myślałem, że ty, że ty byłeś tym drugim, ale ładnie go zabiłem.
Ja jestem z kataną i z kapeluszem.
A, a dobra, dobra. Kurczę, troszeczkę się pogubiłem, e, nie wiedziałem, co się dzieje. A już nie miałem, kurczę, bazuki. No nie, dobra.
Kurde, nie mam wyczucia do czasem szarży. Ale katana fajna rzecz.
Zaraz się...
Przy Demonite jest zajebiste.
Fajna rzecz.
Ma, a, ma negatywnego...
Zaraz zobaczymy, co jest. No, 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 no.
O, nie żyje.
No właśnie, ja chciałem się zabić, ale troszeczkę mi po, po, poprzeszkodzali.
Katana ma negatywny pasyw, że jak już się zdobędziesz, nie możesz jej zdjąć, dopóki kogoś nie zabijesz.
Okej.
Ale na Demoknightie to nie problem, bo masz tylko katanę.
Aha.
Ale pozytywny pasyw jest taki, że jak kogoś zabijesz, odnawiasz sobie całe zdrowie.
Aha, u.
Nieważne, czy zostało ci jeden punkt, czy dziewięćdziesiąt dziewięć.
O kurwa, no, serio. A, dobra, biegniemy, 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 Kruszakus, biegniemy, biegniemy. A czy to, jestem jeszcze...
Tarcza ma pasywy takie, że, o czym będę mówił w odcinku, myślę niedługo wrzucę, że mam większe rezisty, między innymi przed wybuchami i nie można mnie podpalić. I można szarżować.
Bo to jest... To jest taka ciekawostka, moi drodzy widzowie, że Logan robi właśnie po, serię poradników e, różnego rodzaju.
Dla nubków i newbie.
No, dla nubków, tak.
Zależy jak na to spojrzeć.
Tak, i można się...
Demomana wkrótce omówię.
I można się fajnych różnych rzeczy... No kurde, zostałem zabity przez cholernego tego. Eee, no, e, znowu ten e Eragon, kto to jest znowu? To, to ostatnio miał być Toszek, nie? A okazało się, że to nie jest Tosiek, to jest ktoś inny. Ech. Także w każdym razie, moi kochani, e, Logan robi całą serię bardzo ciekawych poradników do Team Fortressa, Fortressa dwójki, bo jest bardzo doświadczonym graczem, który ma przegrane już chyba, żeby wam nie skłamać, sześćset godzin, tak?
sześćset godzin.
Znacznie więcej niż każdy przeciętny gracz Team Fortressa dwójki. Znaczy no, przesadziłem.
No bez przesady, bo niektórzy mają po tysiąc godzin, <laughs> ale...
<laughs> No tak, ale przeciętny gracz Team Fortressa dwójki... E... No dobra, nie będę ten, e... nie będę robił żadnych osądów, ale wydaje mi się, że nikt nie gra aż tak strasznie dużo w tę grę. Pomimo tego, że jest moim zdaniem zajebista, bardzo mi się ona podoba, to jednak nie spodziewam się, żeby aż tak strasznie dużo czasu ktoś przy niej spędzał.
Uwierz mi... Nie, uwierz mi, w to można długo grać.
Prawdopodobnie robię całą masę jakichś gaf, błędów i tym podobnych.
Nie wiem, niestety cię nie widzę przez ten nieszczęsny autobalans, największą zmorą gry.
O, okej. Okej, o fuck, no znowu zostałem zabity przez T P, ej, ej, on znowu kurwa wchodzi na mój komentarz, tylko wyłącznie po to, żeby mnie zabijać, nie?
Chyba by...
Ja go wyrzucę chyba ze znajomych za to.
To wyrzuć.
Ja go, ej, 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 ja powiem ci, ja tak, jak tak ja zrobię, jak na przykład ktoś wchodzi do mnie do gier tylko wyłącznie po to, żeby ten, e, na mnie polować, to ja go wypieprzam. Bo po co, po co mam się stresować, prawda? Zaraz, zaraz zobaczymy, jak będzie.
Tak to jest, jak się z... zaprasza, znaczy przyjmuje się zaproszenia od randomowych ludzi.
O fuck! Ej, zaraz mnie Soldek z zoni, no. Dobra, nieważne, nieważne. Jednak mnie nie zonił. Ale trzeba się delikatnie e, przykampić. O dobra, a co oni to robią z tym, e, z tym, e...
Mam dobre wieści.
No, przy...
Dostałem się do czerwonych.
E, aha, u, a zajebiście, a my, a ja mam złe wieści, bo prawdopodobnie moja drużyna przegra. Czyli to nie będzie wyglądało zbyt dobrze na komentarzu. No nie, no znowu, ej, ej, on kurwa znowu, ej, znowu, ej, specjalnie, czekam przez cały czas, żeby na mnie polować, nie?
Przez chwilę wygrywaliście.
E, zaraz jak tylko wyjdziemy z tej gry, to koleś wlatuje z mojej listy znajomych.
Raz, dwa i trzy. W sumie można by to zrobić teraz, ale na nagraniu to trochę głupio.
Mm, a jak to zrobić? Jak, jak go wyrzucić z listy znajomych?
Nasi... Możesz do listy znajomych dostać się przez panel Steama Shift i Tab.
A, dobra, później to zrobimy, ale w każdym razie koleś leci zna ze znajomych. Bo to, ej, to już jest drugi... E, tak jak nie, nie, ja nie wrzuciłem tej rundki z, z, tym, z tym całym medykiem, nie? To co biegałem na medyku. I koleś po prostu, no i koleś przez cały czas...
Ja wrzuciłem.
No i znowu mnie zabijają, kurczę. Ej, oni specjalnie wbijają do moich rundek na e, chyba ten Eragon też. Mi się wydaje, że oni po prostu specjalnie wbili tutaj tylko właśnie po to, żeby mnie zabijać w trakcie nagrywania.
A, zabił mnie szpieg.
No dobra, no to już więcej nie będą.
Bardzo możliwe.
No to więcej już ze mną grać nie będą, proste, no.
To jest naturalna kolej rzeczy.
<laughs>
O, dostałem przedmiot.
No. Nie wiem, dla mnie to jest trochę, trochę dziwne.
Drugi zresztą.
Uuu, ładnie.
A tak jest zawsze, jak wchodzi jakiś ulubiony youtuber na serwer, to się wchodzi albo żeby mu zaimponować współpracą, albo żeby go ozonić.
O, Przegra... Przegraliśmy. No to ja, w takim razie ja idę wyrzucać tych ludzi z listy znajomych. <laughs> Będzie zajebiście. Jaki jest wynik siedemnaście na dziesięć.
Przyjmij moją postawę, nie przyjmuję randomowych osób do znajomych.
I tak też będę robił. Zaraz pójdę ich wyrzucić, moi drodzy.
Zmienia... Sami chcieliście. Jak chcesz, mogę ci podrzucić filmik, w którym powiedziałem, że nie będzie więcej B F H u mnie.
Dokładnie. Dobra, dobra, wiesz co, ta, ten, czekaj.
Gdzie ty właściwie jesteś? Gdzieś...
Pan, panel Steama, jak to się robi? Alt i Shift?
Shifty Tab.
Tak.
Tyle, że wiesz, że to się nie nagra. Raczej.
Dobra, czekaj, e, jak, jak, gdzie oni, skąd, jak ja mam to znaleźć? Nie, ale nie nagrywam teraz. E, gdzie to, gdzie to będzie teraz?
Pod, liście, pod listą znajomych i w tam powinien...
You all friends, dobra. E, czekaj.
Przy każdym niku jest trójkącik i rozwi- to jest rozwijalna lista.
Dobra. P P. Eee, kurwa, gdzie to jest?
To ty wyrzucaj znajomych, a ja idę dalej nagrywać i ciachać ludzi.
Ale, ale, ale gdzie, gdzie on jest?
Mówisz?
Gdzie on, kurwa, gdzie to jest? Gdzie tak, tak, a remove his friend.
Trzeba będzie rozwijać listy chyba.
Remove Chippy. I Eragon. Eee, remove.
Ci na zielono to są aktywni w grze właśnie.
Dobra. Dobra. Dobra, ja jestem już z powrotem i e, tych e, tryhardów, którzy przez cały czas mnie hancą, właśnie wyrzuciłem z listy znajomych. Bardzo, bardzo, bardzo. O fuck, fuck.
Pozdrawiamy.
Pozdrawiamy, pozdrawiamy, moi drodzy. O fuck. Uciekł mi, uciekł mi skurwysyn jeden. Ha, cholera. Ale zabiłem.
Bardziej pozdrawiamy tylko cheaterów, których tutaj nie uświadczymy zbytnio w tej grze.
No. No właśnie. Uuu, hehehe. O fuck, fuck, fuck. No cholera, ile to jest tych, kurczę, całych mandosów i w ogóle, a czy, no szpiegów. Yy.
Zatrzęsienie.
Zatrzęsienie właśnie widzę. No pozdrawiamy oczywiście.
Tylko niektórzy myślą, że są permanentnie niewidzialni i tak się ich łapie.
Aha. A! No kurde, a przez oni przez... Widzisz, znowu, znowu to samo, przez cały czas ten, yy, na mnie poluje, <laughs> ale wszystko okej, już go nie ma na liście znajomych w następnej rundzie.
Shit.
Jak zmienimy tylko serwer, to już go w mojej liście znajomych nie będzie.
C'est la vie.
Także, także, no, po, ja, słuchaj, ja, ja powiem ci tak, no to jest moja lista znajomych, ja z nią będę robił, co mi się żywnie podoba. E, no a jeżeli ktoś myśli, że będzie po prostu fajnie wyglądał na moich komentarzach, bo przez cały czas będzie mnie zachodzić od tyłu i zabijać, no to cóż, e, niespodzianka malutka.
I jakby cię za to hejtowali w komentarzu, to w stylu mojego ostatniego filmu mogę ci zrobić taki podobny.
Sorry. No.
Dla nich właśnie.
Eee, nawet by się przydało. O. O, fuck, Logan.
Mam go chyba gdzieś nawet zapisanego, musiałem tylko podprawić tekst.
Fuck. Dobra, okej. Udało się kogoś zabić. Udało się kogoś zabić, ja pójdę sobie tędy.
Gdzie ty jesteś? Gdzie oni wszyscy są, co? Oho. O, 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 o. Hehehehe, piękny kill. Nie wiem, wiesz co, powiem ci, że właśnie często mi się to niestety zdarza, że e, ludzie tak specjalnie przychodzą, żeby griefować. E, dlatego na przykład ostatnio bardzo mało gram w, w Battlefield Heroes, bo tam już po prostu ilości moich znajomych troszeczkę są za bardzo... Dobra, zabiłem tego Aragona. Zna, jeśli znajomych, że tak powiem, jeśli znajomych, znajomych, prawda? Wiesz, o co mi chodzi. Troszeczkę mnie, że tak powiem, zniechęcają do tego, żeby dalej grać tę grę, dlatego teraz przez cały czas siedzę w, w B F ie trzy, gdzie dodaję wszystkich, jak leci, więc to może się na mnie niedługo zemścić, ale cóż, ee, na pewno się zemści.
Mhm. Na pewno się zemści.
Dobra, tutaj coś się dzieje. O jejku.
O, dowiedział się, że jeszcze wywalił ze znajomych. O, jak nieładnie. Ty, wiesz co?
O, nieładnie.
Ty nasz y, te TeamSpeaka na przycisk, czy na y, głos?
E, tak? Nie no, przez cały czas.
Aha, bo jakby na przycisk trochę słabo, bo w Team Fortress dwa też, y, niezależnie jak to masz, pod V jest komunikacja głosowa.
No, ale ja nie, nie potrzebuję, po, po co mi ten komunikacja głosowa na przycisk, ja tak czy siak mam.
Nie, ale chodzi o to, że mógłbyś przypadkiem, gdybyś miał na przycisk Team, TeamSpeaka i Team Fortress, mógłbyś przypadkiem gadać też i na czacie Team Fortressa głosowym.
A, mm, no rozumiem, ale wiesz, mimo wszystko, mimo wszystko ja takich, ja takich problemów nie mam z tego prostego powodu.
O to mi chodzi. Asia! Ała. Ała.
I do, za, i do zakładu, że za chwilę ktoś mi przyjdzie tutaj za, za, ten, za pleców. Zobaczy, że tak będzie.
Stary, ja przed chwilą miałem sytuację. Ciachnąłem medyka, obróciłem się, za mną spy, wracam się i wtedy się zorientowałem, że to jest niebieski spy. I mnie ciachnął.
Eee, dobra, gdzie jest nasza, gdzie jest nasza ten, e, ciuchcia?
<laughs> Za to się nagrało w dodatku.
A tutaj jest, dobra, biegniemy do ciuchci.
Szukaj torów, stary.
Szukam, nie muszę szukać torów już zna...
Szukaj torów.
O no kurde i znowu, znowu te cholerne... Eee, szpiegi.
Ale całkiem nieźle mi idzie jak na nietypową grę.
Um, a jaki masz wynik?
trzynaście dwanaście, ale zazwyczaj Demorycerzem nie gram na normalnym serwerze, tylko na serwerze Medieval.
Ja chyba jeszcze nie mogę sobie zrobić demon rycerza, bo znając życie pewnie nie mam tych wszystkich broni, które są mi potrzebne do tego.
Znaczy nie masz tarczy, nie masz butów i masz kiepski miecz do tego.
Aha, no to czyli, czyli jednym słowem mówiąc nie. Ej, i do zakład, że kurde za chwilę... Ja, ja, już, ja już mam paranoję po prostu, nie? Ja mam po prostu paranoję teraz. Co, co, gdzie nie pójdę, boję się, że ktoś mi wejdzie w plecy. Nie podoba mi się to. O, no dalej, giniesz. Kurde, ile...
To kwestia rozpoznania szpiega, ale to też trzeba umieć.
Uuu. O, fuck. Fuck, ładnie, ładnie. Ładnie, ładnie. Dobra, cholera, ja za chwilę zginę tutaj chyba. No kurde, znowu.
Serio?
No znowu.
To ja też zginąłem.
Kurczę, dlaczego ja mam zawsze takiego pecha do tych cholernych tych szpiegów? Uczę się mówić.
Stary, ja, ja, się, ja właśnie na jednego szarżowałem i dwa headshoty za, zadał z ambasadora, z takiej strzelby. Znaczy, strzelby, nie strzelby, tylko rewolweru, który dodaje headshoty.
O. Dobra, uuu, headshoty. Ej, czekaj, czy, czy, my, czy, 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 mi się, czy mi się wydaje, czy my wygrywamy?
Ale to konkretna broń. Yy, tak, i to mocno.
To mocno, to, to zajebiście, no bo puszujemy, prawda? To co prawda ci przez cały czas ktoś mnie ciśnie, ciśnie w plecy, ale no najważniejsze jest to, że, że puszujemy ładnie.
Na...
Dobra, wydaje mi się, że tutaj nikogo... Dobra, nie, to jest jeden z naszych. Nie, ja już mam po prostu taką paranoję w tej chwili, że... Eee, eee, nic nie mów.
Łasia!
Chippy. Eee, Chippy has added you to his friend list, co to wytyfy?
Szczerze, już mnie ten Chippy dwa razy dodawał do znajomych. Odrzucałem zawsze.
Aha. Dobra. Dobra.
Shit.
Idziemy, idziemy ten, idziemy się bawić.
Aj, jak co, to przepraszam najmocniej ciebie i wszystkich widzów za to, że trochę przez nos mówię. Alergia niestety mnie dobija w tym momencie.
Aha, bo, ale... Ale, a myślisz, że nie?
Na co?
Eee, mam, ja mam niestety pyłki. Dobra, zabi zabiłem jakiegoś...
No to ja też mam pyłki. A które pyłki?
Ale nie aż tak... Ja wierzby, ale kurczę, w tej... Dzisiaj ak- akurat nie jest tak źle z tymi pyłkami.
Trawa. No, bo padało ostatnio, więc u mnie też nie powinno być źle, ale u mnie generalnie to w domu zawsze jest najgorzej. Na dworze trochę mi się odtyka, ale też y, czasami jest tragedia. Ale wiesz, ty masz pyłki na brzozy, więc nie tak najgorzej.
Dobra, udało się tego Chippy...
Zwycięstwo.
Jest, wygraliśmy, zajebiście, jeszcze tego Chipiego na koniec zabiłem. Uhu.
Muszę sobie załatwić kartanę kuriozum.
<laughs> dwadzieścia siedem na czternaście, wy, wy. <laughs> Miałem dzisiaj dwadzieścia na trzynaście. Taki killstreak był.
szesnaście na piętnaście, no to u mnie trochę gorzej, ale ja gram klasą melee.
No. No ale ten, no nie no, fajnie się gra, prawda? Powiem ci szczerze, że do, dobra, dobry, dobry sposób na odstresowanie się po tym całym ten, e, nagrywaniu te, tego e, B F-a trójeczki, który e, nie, nie powiem, jest bardzo fajny, strasznie mi się ta gra podoba, tylko niestety powiem ci, że czasami bywa, że zestresuję się aż za bardzo podczas jej nagrywania, bo
Halo. Ha! Zabiłem szpiega tarczą. Eragona w dodatku zabiłem tarczą.
no kurde, ej, znowu zabił mnie ten cholerny Chippy.
No nie, a mnie też właśnie zabił.
Widać, że teraz, teraz będzie, teraz pewnie będzie przez cały czas na mnie ten, polował za to, że wyrzuciłem go z listy znajomych. Ale, ale ma, słuchaj, ma to, na co sobie zasługuje, prawda? Mi się wydaje też, że, że chciał ze mną nagrać wspólny komentarz. No to w takim razie teraz już nie będzie nagrywać ze mną wspólnego komentarza, sorry.
Nope.
Nope. Dokładnie, tak. Jest taki króciutki filmik, prawda?
Serio? Szpieg przebrany za ciebie.
Eee,
To nawet ja rozpoznałem tak oczywistą oczywistość.
oczywista oczywistość, nie ma co... Eee. O, yeah.
Znaczy, dla mnie to oczywistość, nie wiem. O, następny. Spadł na mnie i to chyba ten Chippy.
O, fuck, dobra. Dobra. Okej, zabiłem jakiegoś kurde komandosa.
Leży.
No leży, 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 zajebiście.
To był chyba Chippy, poznaję po czapce.
Nie, to był ten jakiś ma Mare Marejas czy coś. Dobra, to już to jest ten ich spawn, także nie ma sensu tam w ogóle wchodzić.
Nie ma co, tam się nie dostaniemy.
O fuck! Oh yeah! Jestem, be jestem best friends with Cerdor, ktokolwiek to jest.
Wow. To przez te gogle masz, zamiast Dominated masz Best Friends.
O! A to nawet nie wiem w ogóle, o co tu chodzi, nie? Ale, ale brzmi to bardzo...
Takie gogle. Dodane przy update'cie do Pyro.
Okej, dobra. Naprawdę, niestety, no, no, no nie wiem. Chciałbym ci powiedzieć coś fajnego teraz w tym momencie, ale nie jestem w stanie. Dobra, tego Soltka tam trzeba byłoby by zabić.
A ja się muszę podleczyć, bo zostało mi dwanaście życia.
Okej. O fuck!
O, fuck.
Chyba sobie muszę załatwić katanę kuriozum, bo to jest świetnie mi tym zestawem gra.
Ho, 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 ho. O, fuck. O, okej. Uuu, jaki crit. Jaki crit, panie Chippy. Coś panu nie pykło.
A ja próbuję ubić kolejnego Soltka z czarną skrzynką. Ubity. Ha!
A i... Dobra, ja się, ja się wycofuję. Albo nie, nie potrzebuję, mam już po, prawie pełne życie. Nawet nie jest tak źle.
Kocham ten zestaw.
O, cholera, jasna.
Shit. Padłem.
O, je, jestem best friends with, with Merce. Fuck, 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 fuck. O, fuck. O, cholera, jasna. Ooo. <laughs> Dobra, wiesz co, byłoby fajnie, gdyby mnie ktoś podleczył, ale niestety... O, <laughs> no niestety, no dobra, nieważne.
Ups.
Zostałem zesnajpowany.
To chyba raczej bawię... No nie, Chippy. Jest ze mną, dominuje.
O, znowu. Ja mam wynik trzydzieści osiem na szesnaście, wytyfy.
Chippy mnie dominuje. Ta zniewaga krwi wymaga.
Eee, no, musisz, kurczę się, ale masz ten bardzo kłopotliwy... Ojejku, jakie lagi. E, masz...
No to prawda, mam kłopotliwy zestaw. Co prawda dzięki tarczy mam dodatkowe rezisty, ale no mimo wszystko.
No masz, masz, ale wiesz co... No, wiesz co, nie przejmuj się. No kurde, znowu mnie zabił.
Ej, no przyjemnie mi się gra, wynik też mam na plusie raczej.
Ale mimo wszystko ci kolesie tak czy siak polecą z naszej listy znajomych. <laughs> A...
Chyba z twojej, ja go nie dodałem.
No zmo... Aha, no, no to właśnie, no, no, no to trudno, prawda? Chcieli zabić to się.
Mam zasadę, nie daruję, nie doładowuję sobie, znaczy pfu, co ja gadam. Nie dodaję randomowych ludzi na listy znajomych.
No widzisz, a...
O, Chippy został snajperem.
Dobra, a ja jakiś...
Lepiej dla mnie.
O, prezes coś tam. Ja go właśnie...
Shit. Ktoś mi...
Dobra, za... ja zabiłem kolejnego. Oj. Mi się uda, czy mi się uda?
Zabił mnie Duke Nukem.
No kurde, znowu mnie zabił kolejny komandos, no. Eee, znaczy ten, no, no, szpieg, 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 szpieg. Dobra, próba. Popatrz, na, na, napisał próba przez U zamknięte.
Widziałem.
Ty, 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 nie no, to, to, no sorry, nie no. Za takie błędy to już w ogóle, nie? Jeden, jeden błąd, który dzisiaj popełnił.
Ja za ortografię... O nie, następny mnie dominuje.
O! O, dzień dobry panu.
Ktoś zżyna mój progres, mój setup.
Jaki... Stary, jak zobaczysz na nagraniu, jakiego balistika zrobiłem teraz, to po prostu się...
O, to muszę zobaczyć. Czekaj, o, to ty jesteś.
O, powiem ci.
Chwila.
Tak, to ja jestem ja, tylko ja muszę się po prostu podleczyć delikatnie.
High five!
Ej, zajebiście nam idzie w tej rundce, trzeba przyznać. To, to, to pchanie rakiety to może być po prostu...
Nie.
No, no i nieważne, zostałem zabity.
Jest też taki, taka wersja, że masz cały pociąg, który musisz przepchać. A druga musiała drużyna bronić się.
Uuu, ale to jest... Uuu. To nie no, powiem ci szczerze, jeżeli, jeżeli ja tym komentarzem nie zachęcę kogoś do tego, żeby wypróbował Team Fortressa dwójkę.
Shit.
O, o, ale balistik!
Nie wiedzą co dobre.
Jaki balistik normalnie, stary.
Jeszcze się nauczyć rakietowych skoków i robić naloty.
Okej. No kurde!
Podstawy są te same... O, dobra.
Ach.
Podstawy rakietowych skoków te same co w B F H. Zaawansowane numery są już trochę... Cóż. O, widzę Chipiego, widzę.
Jaki masz wynik?
Czekaj, muszę ubić Chipiego, muszę...
Dobra, bij go, bij tego cholernego hamlidu.
Leży! Piknie!
Dobra, ja...
Odciąłem mu głowę.
Nie, ginę, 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 bo, bo, bo zaraz ta, ta, ta wieżyczka tutaj jest. Victory! Wygraliśmy? <laughs> Hahaha, zajebiście!
Tak?
Dobra, widzicie, moi drodzy widzowie, tak, taki, tak się właśnie gra w Team Fortressa dwójeczkę. Albo i nie, bo, bo, bo...
dwadzieścia dwa dwadzieścia jeden. Przy moim setupie to nawet nieźle i przy pierwszym takim podejściu.
czterdzieści jeden na dwadzieścia, co by na to.
No, to już w ogóle.
Yeah! To jest zajebiste. E, co ja teraz zrobiłem? Nie wiem. Dobra, to trzymajcie się, na razie.
Nic, samo. E.